Nowa aktualizacja, mapa, która pomoże wam szybciej levelować, sposób na darmowego skina, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym materiale, także koniecznie oglądajcie go do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, no i jeżeli wy na swoim koncie w Fortnite chcielibyście mieć tyle fałdolców, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. A teraz oczywiście zapraszam do oglądania. Więc na samym początku mapka na expa, oczywiście wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik i tylko przypomnę, że żeby dostawać więcej expa na każdej z takowych mapek, na samym początku musicie odczekać od dziesięciu do piętnastu minut. No i oczywiście ustawiamy sobie grę prywatną i zaraz wam pokażę, jak na tej mapie akurat wbijać expa. Więc na samym początku po wejściu na takową mapę idziemy sobie do prawego rifta, jesteśmy tutaj i stąd oczywiście bierzemy sobie następujące przedmioty, czyli po prostu grappler. W tym momencie idziemy do tamtego oto robota, który jest w sumie bardziej tak po prawej stronie, także oczywiście sobie tutaj podchodzimy, no i tutaj budujemy trzy rampy do góry i jeszcze jedną podłogę, tylko że ta trzecia rampa coś nie chce się postawić, podłoga i na samym końcu mamy przycisk z expem, który aktywuje nam tak zwanego A F K Expa. No i w tym momencie dostajemy A F K Expa, wchodzimy znowu do tego rifta, następnie się cofamy, idziemy sobie na tego oto boxa i tutaj budujemy osiem ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Następnie jedną podłogę, cztery rampy w tą stronę, czyli raz, dwa, trzy, cztery i tutaj jedną podłogę i dwie rampy w tą stronę i jeszcze jedną podłogę. I tu na samej górze mamy przycisk Secret, więc go klikamy. Jesteśmy w takiej oto dziwnej strefie, także oczywiście sobie stąd nadzwyczajnie w świecie po prostu wychodzimy tędy i bierzemy sobie właśnie z tych krzaków motocykl i tym motocyklem jedziemy dokładnie przed siebie aż do tego wielkiego pomidora. Także to chwilę może to zająć, ale właśnie po to są tutaj te motocykle na tej mapie. Następnie, gdy już jesteśmy koło tego oto pomidora, idziemy sobie generalnie właśnie tutaj na górę, czyli dokładnie w to miejsce i stąd, moi drodzy, dokładnie w, to, w tą stronę budujemy pięć właśnie podłóg, czyli raz, dwa, trzy, tylko ta trzecia, no cztery i pięć i jeszcze w tą stronę pięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery i pięć. No i na samym końcu mamy przycisk z expem, także go oczywiście klikamy i w tym momencie powinniśmy zacząć dostawać naprawdę bardzo dużo expa, tylko że ja generalnie mam ogromny ping i tak jak widzicie dostaję tego expa. Tutaj dostałem dwadzieścia tysięcy i pewnie jeszcze teraz dostaję tylko, o tak jak widzicie, pięćdziesiąt tysięcy kolejne, także rzeczywiście jest spoko. Gdyby nie to, że mam przeogromny ping, to by było jeszcze lepiej. No i moi drodzy, właśnie tak to generalnie wygląda.
A teraz przechodzimy sobie do nowości ze świata Fortnite i na samym początku mamy nową aktualizację i to w sumie naprawdę całkiem ciekawe, że dosłownie do chwilę temu był start nowego sezonu, a już otrzymaliśmy mniejszą aktualizację, w której oficjalnie właśnie karabin Red Dot został nadzwyczajnie w świecie, no że tak powiem, wycofany, a w zamian za właśnie ten karabin dostaliśmy właśnie coś takiego. I jest to coś, co myślę, że większości osób kojarzy, czyli oczywiście stara wersja tego no, pierwszoosobowego karabinu i moi drodzy, tym razem jest ona lekko zmieniona pod względem chociażby tekstur, jak i przy okazji z tego co wiem, to nieco wolniej się tym strzela, ale tak czy siak, no to teraz powróciło, także myślę, że naprawdę całkiem spoko i generalnie no to z czasem również otrzymamy mityczną wersję takowej broni, która będzie gdzieś właśnie od jakiegoś dżunglowego bossa. Najprawdopodobniej tym dżunglowym bossem będzie Relik i po prostu po jego wyeliminowaniu otrzymamy właśnie tą broń w mitycznym, że tak powiem, zestawieniu, także myślę, że jest to naprawdę bardzo dobra informacja. I już wiemy, że dosłownie za tydzień, w następny, z tego co wiem, wtorek, otrzymamy większą aktualizację dwadzieścia pięć kropka dziesięć, także definitywnie Fortnite w tym sezonie już na początku myślę, że całkiem miło zaskakuje. No i zobaczymy, co w takowej aktualizacji zostanie wprowadzone. Za to no dość niemiłe zaskoczenie to aż zbanowanie aż dwudziestu pięciu przedmiotów, które teraz widzicie na ekranie. I spokojnie, moi drodzy, są to przedmioty, które zostały zbanowane, bardziej w sumie wyłączone w trybach kompetytywnych. I zapewne się zapytacie dlaczego, nie mam absolutnie zielonego pojęcia, bo w sumie głównie są to jakieś emotki i na przykład jakieś emotki z po prostu małpami, czy też banankami. No nie mam absolutnie pojęcia, czemu to zostało wyłączone, ale no nie wiem, no, to tak po prostu Epic Games tak stwierdziło, także w trybach kompetytywnych te oto emotki po prostu nie działają. Także moi drodzy, myślę, że całkiem nieźle. Kolejną, myślę, że dość ciekawą informacją jest to to, że Epic Games zaczęło już testować aktualizację dwadzieścia pięć kropka trzydzieści, która no, na obecną chwilę jest ostatnią aktualizacją tego sezonu, ale oczywiście z następnymi update'ami to może się po prostu zmienić. Ale no, są oni już po prostu trochę do przodu i mam nadzieję, że nie będzie żadnych, że tak powiem, nie wiem, obsunięć w aktualizacjach, bądź też jakichś innych błędów, czy czegokolwiek takiego, więc bardzo dobrze, że testują oni już tak te aktualizacje do przodu, ponieważ no nawet nie mieliśmy jeszcze update'a dwadzieścia pięć dziesięć, także według mnie informacja jak najbardziej na plus. Tak samo, moi drodzy, na plus możecie być wy, ze względu na to, że w Fortnite znajduje się sposób na po prostu zdobycie darmowego skina. Mowa tutaj o nowych zadaniach migawki i generalnie no to mamy tutaj zadania aury. Po wykonaniu, moi drodzy, paru takowych zadań dochodzimy do ostatniego etapu i w takowym ostatnim etapie musicie generalnie zrobić dość ciekawą rzecz, ponieważ musicie właśnie odwiedzić, że tak powiem, tą miejscówkę w dżungli, no i po prostu się przedostać do, że tak powiem, rzeczy, gdzie musicie zaoferować sto sztabek złota. No i przy okazji obok znajduje się miejsce, w którym możemy się po prostu właśnie, że tak powiem, przemienić w oro.
Także myślę, że naprawdę całkiem ciekawie. No i oczywiście tego skina Oro, jak i przy okazji cały jego zestaw, otrzymujemy wtedy na całą grę totalnie za darmo. A no generalnie jak weźmiemy sobie żeńskiego skina, to wtedy będziemy mieli właśnie skina Orelli. Także myślę, że naprawdę całkiem ciekawie. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że możecie tak naprawdę tymi skinami dwoma grać do końca sezonu totalnie za darmo. Jedyne co musicie robić, to w sumie no, nie kończyć ostatniego wyzwania, ponieważ ostatnie wyzwanie to z tego co wiem, to nadzwyczajniej w świecie, że tak powiem, że musimy wrócić do właśnie aury. No a jeżeli nie będziemy tego absolutnie w ogóle robili, to po prostu będziemy mogli zatrzymać sobie tego skina cały czas i cały czas sobie nim grać do momentu niewykonania tego wyzwania. Także już kiedyś w którymś sezonie coś takiego było, tylko że chyba ze skinem Reflex czy jakimś innym. No i w tym przypadku mamy to samo ze skinem właśnie Oro, także według mnie mega dobra informacja i na przykład możecie sobie nim zagrać, jak już wam się znudzą wasze obecne skiny, no i sobie po prostu możecie nim pykać, no a jak już wam się też znudzi ten skin Oro, możecie wykonać po prostu do końca to wyzwanie i to wtedy tyle, także myślę, że naprawdę całkiem nieźle i jak najbardziej każdemu polecam. Myślę, że mega spoko sposób, a jeśli wy chcielibyście wygrać coś za darmo ze sklepu z przedmiotami, to wystarczy, że subskrybujecie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, no i jak zostawicie tu łapeczkę do góry, no to myślę, że będziecie w stanie coś, że tak powiem, wygrać. Też w komentarzu możecie napisać wasz nick z Fortnite'a, ponieważ raz na jakiś czas dodaję po prostu losowe osoby z komentarzy do znajomych, no i później no po prostu wysyłam im coś właśnie ze sklepu, także myślę, że mega fajnie. No i co, trzymajcie się, ja byłem Hexo, widzimy się w kolejnych materiałach, do zobaczenia. No i nie zapomnijcie też o kodziku hexokod, będzie mi mega miło, jak ten kod wpiszecie. Trzymajcie się, cześć! A i też jak oglądacie ten materiał do końca, to w komentarzu możecie napisać, jak wy oceniacie chwilowo obecny sezon. W sensie, no wiadomo, ten niedawno się w sumie zaczął, ale no tak czy siak możecie napisać, jak go oceniacie. Czy jest według was spoko, czy taki średni, czy może nie wiem, jakiś inny. No, także teraz to już naprawdę tyle. No i co, napiszcie w komentarzu, jak oceniacie ten sezon. Trzymajcie się, pa pa!